Dobry, proszę Państwa. Czcimy tutaj pamięć o ofiarach Katynia. Nie tylko trzeba czcić ofiary Smoleńska, ale i też Katynia. Trzeba pamiętać o nich, bo dlatego dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku Lech Kaczyński chciał uczcić pamięć Katynia dziesiątego kwietnia. Dlatego ta data jest niezmienialna. Trzeba pamiętać o ofiarach Żydokomuny, która też zabijała naczelnych kapelanów prawosławia, Wojska Polskiego. I dlatego my ich czcimy. Nie zapomnij, nie zapomnijmy o nich. Dlatego też będziemy pamiętać. I dlatego złożyłem znicza, żeby pamiętać o ofiarach Katynia. Żeby o nich nie zapominać. dziesiątego kwietnia to jest dzień nie tylko katastrofy smoleńskiej, ale i też ofiar Katynia. Dlatego trzeba zapalać znicze, uczcić i pamiętać o tych, którzy zginęli za Polskę. To czołem wielkiej, niepodległej Polsce.